Witajcie, kochani. Zakończyliśmy nasze zmagania konkursowe. Czas na podsumowanie. Ale najpierw poznajmy rozwiązanie ostatniego zadania. Pudełka, które należało otworzyć, to pudełka D, E i H. Pudełko E otworzymy za pomocą hasła 8, 4, 1. A w pudełku prawidłowe rozwiązania ostatniego zadania. Pudełko D otworzymy za pomocą hasła 6, 3, 1. W pudełku znajduje się klucz. Nasz konkurs nosił nazwę Matematyczny Escape Room, więc to jest symboliczny klucz, aby wyjść z pokoju zagadek. I pudełko H, które otworzymy za pomocą hasła 7, 3, 2. A w pudełku H nazwisko zwycięzcy. Poznajmy zwycięzcę konkursu matematycznego. Karol Jarząbek. Gratulujemy Karolowi, a pozostałym uczestnikom serdecznie dziękujemy. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się przy rozwiązywaniu zadań, a przy okazji czegoś też się nauczyliście. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych edycjach konkursu.